Cześć, z tej strony Amadeusz Dylla. Jestem przedsiębiorcą z ponad dziesięcioletnim doświadczeniem, strategiem i praktykiem, który pomaga firmom uporządkować procesy i zbudować zespoły, które naprawdę działają. Już pierwszego października w Gdyni zapraszam Cię na spotkanie regionalne Klubu Przedsiębiorczości, podczas którego poprowadzę prelekcję na temat więcej ludzi, więcej chaosu, jak rozwijać zespół i nie zwariować, o sile procedur w rosnącej firmie. Podczas wystąpienia opowiem między innymi, dlaczego procedury warto wprowadzić, zanim zespół zacznie rosnąć, jak wykorzystać test R M P na etapie rekrutacji, dlaczego onboarding to nie formalność, tylko fundament, jak delegować, by zespół był decyzyjny i samodzielny. I na koniec najważniejsze, jak sprawdzić, czy Twoja firma naprawdę działa bez Ciebie. Jeśli rozwijasz swój biznes i nie chcesz utonąć we własnej firmie, widzimy się w Gdyni. Do zobaczenia!